A naszym gościem jest dziś Sławomir Nitras, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czy czuje się pan puczystą?
<laughs> Ehm, wie pan co? Jeżeli miałbym się posługiwać terminologią, jaką używa pan Kaczyński, to tak, dlatego że my rzeczywiście mamy poczucie, że żyjemy w Polsce, w kraju, w którym obowiązuje konstytucja, prawo i bardzo sobie to cenimy. Natomiast dla pana Kaczyńskiego, my, pana zdaniem pana Kaczyńskiego, my żyjemy w kraju, w którym o wszystkim decyduje on. I to nie jest Polska, która ma konstytucję, i Polska, w którym jest Sejm, i Polska, która ma prezydenta, i Polska, która ma premiera, i rząd, który ma swoje kompetencje, tylko dla niego jest to kraj, Polska, w którym Sejmem jest on, prezydentem jest on, premierem jest on i w imieniu wszystkich podejmuje decyzje. I, i również w imieniu moim chce podejmować decyzje. I w tym sensie jestem puczystą na państwo, jestem puczystą, który, który podniósł rękę na państwo Jarosława Kaczyńskiego. Ale zrobiłem to w obronie Polski, w którą wierzę.
Jak to jest, że suweren wybrał prezydenta, wybrał premier, a oni mają jakby niebo mniejszą ochronę, mniejszy, mniej praw niż prezes partii, który jest zwykłym posłem na Sejm? Jak to jest możliwe?
Znaczy, pan, z punktu widzenia prawa jest to niemożliwe. Po prostu my dopuściliśmy do sytuacji takiej, to jest wina wszystkich i tych, którzy byli opozycją, czyli nas, między innymi również Platformy, wyborców, ludzi, że daliśmy się zwieść takim, takim P R-owskim trochę sztuczkom. Albo byliśmy bierni, albo nas to nie interesowało, albo byliśmy zajęci swoimi sprawami.
Ale jest ciągły wzrost. cztery punkty procentowe według ostatniego sondażu to jest dość duży wzrost, spadek dla państwa.
Ale czego jest wzrost?
Poparcie dla PiSu, poparcie dla rządu nie Beaty Szydło, a Jarosława Kaczyńskiego niestety.
Nie, nie, nie. Ja nie wiem, czym się pan, jakimi da, badaniami się pan posługuje. Mi się wydaje, że nie ma żadnego wzrostu poparcia dla rządu, nie ma żadnego wzrostu poparcia dla PiSu. Jest wzrost poparcia dla opozycji. Problemem, problem polega na tym, że ta propozycja jest rozdrobniona i badana jest osobno.
Jak ją połączyć? To jest pytanie najważniejsze, bo pod Sejmem was było dużo, było nas wszystkich dużo, jednak mimo, mimo tych sił, które my spróbowaliśmy pojednać, to no, na razie pod Sejmem jest dziesięć osób, chcemy to zmienić, zachęcić młodych ludzi do tego, żeby na ulicę wyszli, ale jednak to młodzi generalnie głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, nie ludzie dorośli w trochę większym wieku niż osiemnaście dwadzieścia lat.
No to jest... No. Wie pan, ja nie wiem, czy młodzi głosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Młodzi, młodzi tak jak i starzy głosowali różnie. Jeden tak, drugi tak, bo tak jest w społeczeństwie. Natomiast młodzi mają taki, e, taką naturę i wcale im się nie dziwię, bo sam byłem <laughs> bardzo młody i pamiętam, jaką miałem wtedy naturę, że generalnie są bardzo sceptyczni i niespecjalnie identyfikują się z rządzącymi. My byliśmy tego ofiarą nie, jakiś czas temu. Dzisiaj w, moim, w mojej ocenie coraz większą ofiarą tego wszystkiego będzie PiS. Również dlatego, że styl zaproponowany przez nich nie może się podobać. On jest archaiczny. To jest styl ludzi, którzy tak naprawdę nie, nie, nie tylko nie rozumieją współczesnego świata, Ale nie mają temu światu nic do zaproponowania. No to są faceci czy, czy panie, które chcą kontrolować internet, chcą kontrolować sumienia, chcą kontrolować wypowiedzi, chcą kontrolować media, chcą...
Ale to się już dzieje, tego nie, to jest machina nie do zatrzymania. Ja, ja pan czytałem konstytucję przed, przed spotkaniem z panem i nie znalazłem punktu, który umożliwiałby wszystkim nam, Polakom, którzy chcą zmiany walki o demokrację, zmiany tego rządu. Ich jest niestety większość. I mimo wyjścia na ulicę ich to nie obchodzi. Mimo dawania do zrozumienia tego, że nam się to nie podoba, że chcemy więcej wolności, że zabranie demokracji jest czymś złym, to ich nie interesuje. Ich, ja mówię generalnie jednego małego człowieka, który zachowuje się tak, jakby coś go opętało. Opętała go wola chyba walki o swoje. On sam w wywiadzie dla Reutersa stwierdził, że dla ceny jego marzeń i wizji Polski poświęci nawet budżet państwa, więc to o czym świadczy.
Proszę pana, co ludzie na ten temat sądzą, to my się dowiemy za jakiś czas. Dlatego, że ludzie rzeczywiście głosowali rok temu, wybrali nowy rząd, nowy, par- nowy parlament wybrał rząd. Natomiast co ludzie dzisiaj tak naprawdę sądzą, to się okaże za chwilę, dlatego że każde społeczeństwo ma to do siebie, że takiej decyzji nie podejmuje pochopnie.
Na razie ludzie nie sądzą, tylko sądy też nie mogą sądzić, więc na razie to są samo sądy.
Ale ludzie nie podejmują, ludzie w swojej masie e, wolno zmieniają swoje poglądy. Nigdy nie robią tego z dnia na dzień. Nawet ludzie młodzi. E, w swojej masie, bo indywidualnie oczywiście każdy z nas może zmieniać poglądy każdego dnia, ale wszelkie badania socjologiczne pokazują, że te przepływy zawsze są w masie odłożone w czasie. I co sądzą ludzie dzisiaj o sytuacji obecnej w Polsce? <coughs> Przepraszam, jak oceniają ten spór? Jak oceniają Kaczyńskiego? Jak oceniają rząd? My do końca nie wiemy. Widzimy pewne symptomy, bo jeżeli pan zobaczy na dzisiejsze badania, pan się posługuje.
Millward Brown, to było trzy dni, cztery dni temu.
Tak, tak, ale na przykład dzisiaj ma pan badania poziomu zaufania dla rządzących.
Jest zerowy.
Kaczyński ma najniższe badania, najniższy wynik zaufania w historii, najwyższy <coughs> i najwyższy wynik nieufności.
To na pewno jego wzrost, prawda?
Mamy do czynienia z dramatycznym sparciem poparcia, spadkiem poparcia dla prezydenta Dudy, który jest w ogóle w tym wszystkim nieobecny. Ja myślę, że nawet jego zwolennicy oczekiwaliby jego jakiejś aktywności, czegoś bym to robił.
Ale prezydent coś robi, on stoi na straży i podpisuje.
Jeździ na nartach.
To, to nie jest... Dla mnie to jest zachowanie notariusza, a nie prezydenta. Niestety, tak to wygląda.
No ja muszę się z panem zgodzić. Niestety tak jest. Ja myślę, że ludzie oczekują, bo ludzie akceptują różnice, że ludzie się różnią, że ludzie mają różne poglądy, ale ludzie oczekują przede wszystkim pewnego autentyczności, że jeżeli wybierają prezydenta, to ten prezydent jest prawdziwy, że ten prezydent ma jakieś poglądy, że ten prezydent podejmuje decyzje. Jak trzeba, nawet walnie ręką w stół i powie, ja mam takie zdanie. Natomiast nie oczekują człowieka, który słucha jednego człowieka, bo to trochę wygląda jak Star Wars, gdzie na końcu jest jeden w cieniu, który podejmuje za wszystkich decyzje. Takiego świata nikt nie chce. Takiego świata nikt normalny nie chce.
Spytałbym, jak to zmienić. No jak zmienić wiemy to, ale widzi pan, ludzie stojący pod Sejmem, protestujący, będący w Wigilię z wami pod Sejmem, kiedy wy byliście w środku, poświęcając swoje życie rodzinne na rzecz walki o, o demokrację, nie mogą nic więcej oprócz stania. Jeżeli oni nie są słuchani, jeżeli ich odpycha policja, wojsko próbuje ich odepchnąć samochód prezesa, no to co oni mogą zrobić? Do Sejmu wejść siłą nie mogą. Kiedyś Solidarność walczyła o demokrację, dziś Piotr Duda zapowiada walkę z demokracją. Co z tym kontrastem?
Proszę pana, ja mam nadzieję, że wszyscy wierzymy w to, że mimo wszystko, mimo emocji, bo one się też mi udzielają, moim kolegom czasami, ale że mimo emocji wszyscy zgadzamy się z tym, że władza w Polsce zmienia się kartką wyborczą przy urnie, a nie na ulicy. Oczywiście protesty społeczne często są uzasadnione.
Czy jest szansa na zmianę tych rządów w okresie przedwyborczym, czyli w okresie tych trzech lat, które są też przed nami?
Ja uważam, że jest.
Jak to zrobić?
Proszę pamiętać, że Kaczyński już raz rządził i po dwóch latach to wszystko mu się rozleciało w rękach. Myślę, że dzisiaj po roku rządów Kaczyński jest w znacznie gorszej sytuacji niż myślał, że będzie rok temu.
Na pewno psychicznej to to na pewno.
Jakiej jest psychicznej, to ja nie wiem, natomiast wiem, jakiej jest politycznej. Jest w kraju rozedrganym, w kraju, w którym jego większość parlamentarna jest nieduża, lekko zastraszona, ale pełna wątpliwości. I to coraz większych wątpliwości. I wydaje mi się, że, i odpowiadając na pana pytanie wprost, uważam, że to się zakończy, jest duża szansa, że to się zakończy wcześniej, nie ze względu na to, że jest tak genialna opozycja, że ma sposób, jak zrobić z mniejszości większość, bo tego się nie da zrobić. Jak ktoś jest z mniejszości, to jest z mniejszości po prostu. Tylko ze względu na to, że ten jego obóz się po prostu rozpadnie. On nie wytrzyma tego ciśnienia, tego napięcia, tych wolt, tego traktowania ludzi jak marionetek.
Ale on ma od tego swoich ludzi, on, on się to w ogóle nie przejmuje. Zauważy pan jego reakcję, żeby on kiedykolwiek wypowiedział się dla mediów w, w negatywny sposób, zawsze się wypowiadał, jak chodzi o opozycję, ale w sposób, gdzie widać byłoby strach czy, czy przekonanie, że jednak nie może, nie może nie być tak łatwo, jak sobie to wymarzył w swojej głowie. Nie, tego nikt nie widział. Mhm.
Odpowiadam na pana pytanie. Wydaje mi się, że Jarosław Kaczyński nie jest w stanie utrzymać większości parlamentarnej, proponując ten styl rządzenia. Ludzie na końcu oczekują, że karuzela się kiedyś kończy. To znaczy, że to nie jest karuzela na cztery lata i cztery lata kręci się w głowie, tylko nawet jeżeli ktoś lubi zakręcenie w głowie, lubi dreszczyk emocji, lubi jak się coś dzieje, to, to może trwać moment, to może trwać chwilę. Nie można Polakom proponować rządu, gdzie jest ciągła awantura, ciągły, ciągłe napięcie, ciągły brak stabilizacji. Nawet ludzie ekstremalni, szukający ekstremalnych emocji w polityce nie wytrzymają tego cztery lata, a mówimy o ludziach, którzy są parlamentarzystami.
Ale państwa też, mówiąc kolokwialnie, ciśnięto ze strony młodych ludzi, ze strony społeczeństwa też byliście mm, zniechęcani do, zachęcani do, do, do zaprzestania swojej władzy.
Znaczy my przegraliśmy wybory e, przez brak poparcia wśród młodych ludzi. To nie ulega najmniejszej wątpliwości. Bo oni nie wszyscy głosowali na, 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 na PiS, oni głosowali na Kukiza i na Korwina i na Lewicę.
To gdzie był ten błąd?
Część oczywiście głosowała na Platformę, ale niewystarczająco, część na Nowoczesną, ale niewystarczająco dużo, żebyśmy my mogli wygrać te wybory. Myśmy tych wyborców stracili i dzisiaj, jeżeli my ich nie odzyskamy, to oni nie zagłosują więcej na PiS, zagłosują na, kogo, na jakąś inną formację. Nasza rola polega na tym,
Ale skąd zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, że głosujemy na Platformę, głosujemy na na Nowoczesną w, te, w tych wyborach, a nagle ktoś obraca się o sto osiemdziesiąt stopni, głosuje na Prawo i Sprawiedliwość. Lew, gdzie jest yy, lewica, gdzie jest środek, gdzie jest prawica? To jest diametralny kontrast.
No jest, ale tak w życiu jest. Ludzie przerzucają głosy. Jeżeli ktoś myśli, że ludzie przerzucają, przerzucają głosy tylko dlatego, że niuansują, a, a tu delikatnie przesuniemy, bo teraz głosowaliśmy na prawicę, to teraz głosujemy na inną prawicę, a nie na lewicę, to to dla ludzi nie ma znaczenia. Ludzie są w stanie poprzeć prawicę i lewicę. Szukają autentyczności, prawdziwych recept, które stoją, wyzwań, które stoją przed ludźmi. Szukają w polityce autorytetów, wzorów i autentyczności i odpowiedzi na ich problemy. I mają czasami, dla nich to jest wtórne, czy to jest prawica, czy lewica. Moim zdaniem dzisiaj problem polega na tym, i to jest dla mnie niesamowicie ważne, żebyśmy my potrafili do tych ludzi dotrzeć i odmłodzić się, zmienić, zmienić um, przywódców, postawić na ludzi, którzy mają trzydzieści, czterdzieści lat, którzy są autentyczni.
Ile jest prawdy w, w, w odłamach Platformy Schetyny, Kopacz? Jest to prawda?
Nie, ja myślę, że w Platformie coraz bardziej do głosu dochodzi yy, młode pokolenie. Ludzi, którzy nie mają pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat, tylko są znacznie, znacznie młodsi. Natomiast nie etykietowałbym ich nazwiskami liderów, którzy są wszyscy z pokolenia starszego. Ja myślę, że w Platformie dochodzi do głosu młode pokolenie. I to młode pokolenie myślę, że będzie gotowe na to, żeby zaproponować ludziom coś innego w perspektywie pół roku, może roku.
Nieobecną do mnie spytał o pana o wczorajszą sytuację, o której wszyscy mówili. Jak to mówiliśmy o autentyczności? Jak ktoś z prawej strony politycznej sceny medialnej pokazuje autentyczne nagranie z kamery sejmowej, na którym pan autentycznie swoim telefonem też nagrywa swoje działania, po czym ktoś przerabia to na historię o złodzieju torebce. Jak to jest możliwe?
Ja sobie, ja sobie to zażartowałem dzisiaj, że mamy tak podzielone społeczeństwo, że e, ktoś pokazał jakąś jedną klatkę, gdzie ja się coś pochylam i, i, i zarzuca mi...
Ale pan też ją pokazał, pan schylił się pokazać podłogę, to jest,
Tak, proszę pozwolić. I zarzuca mi, że ja coś tam szperałem, czy nie daj Boże ukradłem. Co jest oczywiście nieprawdą, ale na szczęście mam nagranie swoje, które pokazuje, co ja, co ja realnie robiłem i nie ma tam mowy o, nie wiem, braniu jakichś obcych rzeczy.
które jest w sieci.
I całe moje szczęście, że mam to nagranie, bo inaczej byłbym powszechnie uznany za przestępcę. A ponieważ mam to nagranie, to jestem tylko przez połowę społeczeństwa uznany za przestępcę, bo ta połowa społeczeństwa i tak nie uwierzy. Um, uwierzy we wszystko, co powie um, PiS na dzień dzisiejszy i jakoś muszę z tym żyć. Będę żył. Natomiast dla mnie ważne jest to, że nie ma najmniejszej wątpliwości, że ja nikomu nic złego nie, ani nie zabrałem.
Ale skąd taka chęć zakłamywania rzeczywistości, która jest pokazana jasno na pana telefonie, na pana Facebooku? To jest widoczne.
Proszę pana, nie ma...
Ktoś świadomie kłamie.
Jeżeli co do tego, że PiS będzie kłamał, żeby udowodnić, że ich jest na wierzchu, ja nie mam co do tego najmniejszych złudzeń. Oni zrobili to tylko dlatego, że my oczekujemy od nich, że oni przedstawią nagrania, bo toczy się dyskusja, ile osób było na sali kolumnowej i czy tam było kworum, czy nie. My uważamy, że tam kworum nie było. Wiele jest przesłanek świadczących o tym, że kworum nie było. Oni nie umieją, żeby kworum, udowodnić, że kworum jest. Nie chcą ujawnić nagrań z Sejmu i próbują szukać tematów, które zmienią rzeczywistość.
Znaczy policzono głosy, przez dziennikarzy policzyli głosy z sali kolumnowej, na której było pokazane, że jednak nie przegłosowano tego budżetu, yy, o którym mówiliśmy wcześniej, a mimo to Ta partia dalej nie ustępuje, twierdzi, że było kworum, więc...
Tak, no, no właśnie, tylko problem polega na tym, że Sejmie, Sejm dysponuje nagraniami, które są w stanie bez jakiejkolwiek wątpliwości.
Czyli wolą pokazać posła Nitrasa stojącego się na podłogę, a nie głosowanie na sali komunalnej.
To zawsze jest lepiej pokazać, tak, lepiej jest pokazać i, i stworzyć pewną atmosferę niedomówienia i pewnego zarzutu, niż, e, niż e, pokazać po prostu prawdę. Ale w dłuższej perspektywie prawda się obroni, bądźmy spokojni.
Najciekawsze, że nie pokazywanie jedzenia sałatki przez panią Pawłowicz, a pokazują pana posła Nitrasa, który schyla się po gazetę. No to jest najciekawsze. Najciekawsze po, po książkę, to było dwanaście, bo z tego co mi się wydaje, tak?
Po książkę. Tak, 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 było dwanaście książek.
dwanaście książek.
Jarosława, Kac- Jarosława Kaczyńskiego pod tytułem e, Zjednoczeni przeciw monowładzy.
Oczywiście o prezesie, tak?
E, nie wiem, czy chodziło o Jarosława Kaczyńskiego, czy o coś innego.
To ciekawy temat. Na koniec pytam, jak by zaprosił pan młodych ludzi, licealistów, może osoby, które są już w wieku wyborczym, pod Sejm, nawet w te zimne dni, żeby protestowali, walczyli o tę demokrację, bo na razie nie, no, jest nas tutaj paru, tak? Jest parę osób.
Ale to nie chodzi o to, żeby tu dzisiaj były tłumy. Dlatego, że jak są to...
Ale widział pan, za czasów Solidarności to tłumy zmieniły rząd, to tłumy obaliły władzę, to tłumy wywalczyły demokrację.
Ale te tłumy...
Dziś tych tłumów brak.
To prawda.
Jeżeli są, to T V P mówi o nich, że było pięć osób, a nie pięć.
Nie, nie, tych tłumów nie, moim zdaniem, moim zdaniem tych tłumów nie brak. Te tłumy są. Ale to nie jest, to nie jest sztuka wyprowadzić ludzi na ulicę i trzymać ich przez cały grudzień na ulicy. Proszę zwrócić uwagę, że tu jest ciągle ktoś jest. Nikt ich tych ludzi nie zaprasza, nikt ich ludzi nie każe tu być, ale tu ciągle jest. Raz jest to dziesięć osób, raz trzydzieści, raz pięćdziesiąt, raz sto. Natomiast na, kiedy są zwoływane formalne demonstracje, przecież oczywiste jest, że nikt nie może stać całe życie na ulicy. Kiedy są zwoływane prawdziwe demonstracje na konkretny dzień, w konkretnej sprawie, tak jak na przykład ostatnia w, żegnająca pana e, sędziego Rzeplińskiego, to wtedy są prawdziwe tłumy. I te tłumy zdecydują o wyniku wyborów.
Jednak Telewizja Polska, znaczy państwa mówi o tym, że tam było pięć osób, nie, nie pięćdziesiąt tysięcy.
No ale ja nie... Telewizja Polska od wielu miesięcy nie mówi...
A tego pan ogląda, pan T V P czy nie?
Nie, ja nie oglądam. I namawiam państwa do nieoglądania, bo oni po prostu kłamią. To jest propaganda w stylu Urbana. Kiedy są demonstracje, to są tłumy. I te tłumy zdecydują o tym, kto wygra następne wybory. Ja wierzę, że PiS w następnych wyborach znajdzie się w opozycji.
Miał być marsz miliona, <laughs> był marsz tysiąca z tego.
Ale Marsz Miliona to zapowiadał Kaczyński. Z tego marszu nie było nic.
Tak, no to, to właśnie o tym, o tym mówię, tak, no ironizuję.
Nasza możliwość mobilizacji ludzi, którzy przeciwstawiają się PiSowi, jest dzisiaj nieporównywalnie większa niż możliwość PiSu mobilizacji ludzi przeciwko nam.
Tylko w sytuacji, kiedy jeszcze niektórzy obywatele wierzą telewizji polskiej, która informuje niejako o bieżących wydarzeniach w Warszawie i w, i w, i w całym państwie, która jawnie posługuje się kłamstwem, mówi nieprawdę o tym, że nie było tam ludzi piętnaście tysięcy, a było ich pięć tysięcy, to potencjalny odbiorca może zaopiniować sobie, to po co ja mam iść, skoro jest i, i tak mało, więc to jest chyba w mediach tkwi.
Komuniści w, P... Komuniści w P R L-u, kiedy robili wiadomości T V P, a były to jedyne wiadomości, przypomnę, nie było innych mediów, byli przekonani, że ludzie im wierzą. Bo gdyby uważali, że ludzie im nie wierzą w, w to, co się mówi w dzienniku telewizyjnym, to by zmienili formułę. Oni uważali, że ludzie im wierzą, chociaż nikt w to nie wierzył. Dokładnie tak samo uważa Kaczyński. On uważa, że jak um, uprawia tę propagandę w telewizji, to uważa, że ludzie w to wierzą. My się często łapiemy na tym, mówimy, kurczę, pokazują, więc ludzie chyba temu, temu wierzą. Na końcu ludzie pokazują, w co naprawdę wierzą. Polak nie jest człowiekiem, który się łatwo da oszukać, a na pewno nie jest Polak, Polacy nie są narodem, który się da nabrać na taką propagandę.
Kiedy żandarmeria opuści warszawskie metro po Wiśle i na dzielnicy Warszawy?
No to jest pytanie do pana Błaszczaka i do pani Szydło. Pytanie, po co oni tam...
A nie do, pani, do pana prezes?
No ma pan rację oczywiście formalnie. Ja jednak chciałbym wierzyć, że żyjemy w kraju, yy, choć łapię się na tym, yy, że sam wierzę, że oni podejmują jakieś decyzje, ale formalnie jest to decyzja pani Szydło.
Wie pan, kiedy była afera z waszymi nagraniami w Usowy, żandarmerii na, na ulicach nie było, więc czego oni się boją? Oni się boją rozpalonego po naszej lewej stronie kosownika?
Zawsze władza, władza, która działa wbrew ludowi, wbrew ludziom, zawsze boi się jednego – ludzi.
Ciasta, Wigilii?
Boi się ludzi. Bo oni stworzy, starają się stworzyć atmosferę zagrożenia terrorystycznego czy jakiegoś innego, po to, żeby ludzie się bali i skupiali się wokół władzy, która zapewnia bezpieczeństwo. Ludzie nigdy nie wybiorą na dłuższą metę bezpieczeństwa kosztem wolności. Ludzie będą walczyć o wolność, o którą my walczymy i nie dadzą się nabrać na tę propagandę, że grozi nam wielkie zagrożenie, w związku z tym policja i wojsko musi być na ulicach.
Gościem był Sławomir Nitras, główny radca Kopacz w gabinecie P O.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki wielkie.